Uwaga.
Sound it takes me higher to another place.
Użyłem sobie totemu. A. Patrzcie, co się dzieje, masa.
Can you feel the music and the melody? I can feel it moving through my whole body.
Siema, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Randomize UHC. Jest to tryb polegający na tym, że gramy po prostu UHC na wersji 1.15.2, czyli na jednej z najnowszych wersji, o ile nie najnowszej. I właśnie będziemy grać UHC. I co w tym jest takiego niezwykłego, że nagrywam z tego odcinek? A niezwykłe jest to, że z każdego bloku wykopanego właśnie w trakcie tego UHC przeze mnie będzie wylatywać losowy właśnie totalny item w Minecrafcie, czyli po prostu wszystkie tak jakby bloki i loot z nich jest totalnie zamieniony. Również na przykład waląc chociażby na przykład dirta, jest takie prawdopodobieństwo oczywiście bardzo, bardzo małe, ale na przykład z dirta mogłoby mi wypaść na przykład skrzynka ze spawnera, z czego po prostu jest wiele itemów. Zazwyczaj będzie mi dropić raczej jeden blok, jeden item, coś na tej zasadzie. Jednak jest szansa na wydropienie na przykład z jednego bloku jakiejś większej ilości właśnie itemków i będzie to właśnie spowodowane tym, że po prostu tak jakby ten blok będzie w rzeczywistości właśnie taką skrzynką ze spawnera, czy skrzynką z endu, czy coś na tej zasadzie. Generalnie strasznie słabego respa dostałem, ponieważ w wodzie jeszcze to się jakoś tak buguje. W ogóle też zobaczę, czekajcie, zanim cokolwiek zacznę niszczyć. Dobra, nie mam auto jumpa. No jak widać teraz, jak zniszczę trawę, to tutaj jak widać z trawy wypadł mi furtka, z której od razu mamy jakąś skrzynkę i to jest chyba skrzynka jakaś ze statku, bo mamy tutaj jakieś Heart of the Sea, ogólnie też nie ogarniam totalnie tutaj tej wersji, ale jak widać właśnie za każdym razem jak będziemy niszczyć trawę, będzie nam wypadać w tej gierce właśnie furtka, z której będziemy mieć naprawdę no dosyć dobry item, bo przynajmniej złoto. No nie wiem, do czego też to służy, ale możecie mi napisać w komentarzu w sumie, bo i tak raczej nie sprawdzę tego po filmie, do czego to służy, ale o, też dropią diaksy, dobra, no to ja na pewno sobie trochę poniszczę. Też warto powiedzieć o tym trybie to, że tak jakby na każdej gierce jest to ustawione totalnie inaczej. No i generalnie osoby, które się nie pojawiły na grzybowym biomie, no to oczywiście takiego bloku nie mogą wydobyć, czyli również takiego szkła również nie mogą otrzymać, z którego no niestety wypadnie nam rotten flesh, który jest nam totalnie niepotrzebny, no ale tak jak mówię, no mogłoby to coś być dobrego, okej. Oczywiście klasycznie z liści wypadają jabłka, tak jest ustawione, ale oprócz jabłek, czyli to, co ma być losowe właśnie, wypadają drzwi, z których będziemy mieć drewno. Okej, drewno jest tutaj akurat bardzo przydatne. Totem is white flower, okej, ktoś napisał totem is white flower, więc zaraz sobie również tego poszukamy. Zobaczę sobie, co z craftingu może takiego wydropić. Okej, mamy cegłę, z której może nam wypaść fioletowa terrakota. Okej, lecimy dalej, stawiamy to wszystko.
No i na koniec słaby loot. Nawet nie wiem, co to jest za loot, nie wiem, z czego mogą dropnąć takie dwa itemki. No ale tak to właśnie wygląda. Ogólnie to jest ciekawe też, patrzcie. Z czerwonego kwiatka w ogóle dropią nam te jajka smoka, to też w ogóle śmieszne, bo na przykład takiego jajka smoka oczywiście rozwalić nie mogę, nie? Więc takie śmieszna rzecz. Co? Dobra, nie mam pytań. Patrzcie to. XD. Właśnie dopiero co mówiłem o jajku dragona, teraz nagle wypada mi głowa dragona, która chyba jest do niczego niepotrzebna, więc ją wywalę. Najwyżej mnie zwyzywacie w komentarzu, że głowa smoka do czegoś niesamowitego służy. Z tego w ogóle nam nic nie dropi. To są białe kwiatki? Nie, to nie są białe kwiatki chyba. O, to są białe kwiatki. Dobra, mam białe kwiatki, zobaczymy. Zobaczymy, czy typ oszukał nas na czacie i to faktycznie wypadnie totem. Uwaga. Dobra, nie mam pytań. Ogólnie totem to jest takie coś, że jak się to chyba trzyma, to tak jakby dostajesz taki efekt i nie giniesz, tylko że tutaj na serwerze jest włączony taki limit, że można jednego totemu używać i tak samo jeść jednego koksa można co półtorej minuty, bo inaczej to by było zbyt OP, wiecie o co chodzi, chyba nie muszę wam tego tłumaczyć, co nie? Bierzemy sobie full trawę oczywiście, pyk, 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 okej. Rozkładamy sobie wszystko i niszczymy, żeby być full diamentowi, żeby mieć po prostu no, diamenty na seta, co nie? O, typ jest enchantowany. Kurde, albo znalazł enchant ten typek, albo znalazł skrzynkę tą z endu taką na tej nowej wersji. Ciekawe co z węgla, też sobie przetestujemy, weźmiemy dwa. Te skrzynki takie i stąd ma full prot 4 seta, więc jeżeli tak jest, no to mam przekichane na pewno. Jezu, jak mogłem zapomnieć o swojej w ogóle podstawie PvP? Jak mogłem o tym zapomnieć? To jest mój item. Wyprodukowany dla mnie. Uj, tu jest jakiś typek. W głowie smoka, nie wiem czemu. Kurde, on chyba wie, co robi, tak szczerze mam wrażenie. Mam wrażenie, że on wie, co robi. Co? Dobra, co to było za drewno? Szukamy brzozy, szukamy brzozy. Dobra, już mam to, mam to, mam to, mam to. Widzieliście, wypadła mi klata Protection 2 diamentowa. To jest obrane... Dobra, mamy to, ludzie. To jest obrane brzozowe drzewo jak nic. To chyba jest to, patrzcie ludzie, to. Tak, to jest to, mamy to. Dobra. Mending, thornsy. Szybko, kurde, dobra, bo tutaj się border zmniejsza. Kurde, szkoda, że dopiero teraz to odkryłem. Ja cię kręcę, dobra. Szybko to wywalam, niepotrzebne mi jest. W sumie kilof tak samo. Lecimy. Pyk, pyk. Robimy sobie seta, dobra. Teraz to zmienia postać, że Protection 4, 4, 3 z mendingiem! Nawet nie wiem, co to jest ten mending, ale chyba zajebiste. Szybciutko, szybciutko, szybciutko. Protection 4. Też z jakimś chyba minusowym efektem, ale nie znam się, więc nie będę komentować, dobra.
Dobra, tu jakiś Protection 3, bo w ogóle dobra, to jednak zarąbiste. Ja tak to oplułem trochę. Dobra, dobra, dobra. Jezus Maria, ale się przestraszyłem, patrzcie. Przestraszyłem się tego typeczka, no ale dobra, wyjaśniamy go. Jem sobie refilka, na spokojnie. I wyjaśniamy skurczybyka, co on kurwa sobie myśli. Oczywiście jakiś wędka krytek. Okej, on sobie zjadł oczywiście tego. On sobie zjadł tutaj koksika. Koksa można jeść co półtorej minuty, jak widać on teraz będzie orać, ponieważ zaraz mu się skończy efekt koksa i przez półtorej minuty nie będzie mógł go jeść. Też typek strasznie abuzował ten set, w sensie najprawdopodobniej ma set jakiś Protection 4, ponieważ ciągle niszczył te brzozowe. On strasznie szybko miał ten deksowy set enchantowany, a na pewno nie ma wędki, która daje mi naprawdę dużo do odpychania i tak dalej, no i na pewno również nie ma totemu, więc mam naprawdę dużą przewagę. Typek się potyka, ale zabiera mu tak mało HP i ma kolejnego koksa w łapie. No to jest akurat głupie. Jeszcze ma kolejne, jeszcze ma kolejne, patrzcie. No to jest akurat głupie, to jest akurat głupie z tym. Tu sobie zostawiam zapasowego seta tak jakby. I o, w ogóle ktoś się we mnie wbił. Oj, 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 ale ma miecz dobry. Ma strasznie dobry miecz. Ja mam ten miecz z knockbackiem, więc myślę, że też na spokojnie, no ale chłop będzie mnie fokusować. On też ma miecz z knockbackiem. Wiecie co? Odknokuję sobie go w stronę tamtego typa. Wydaje mi się, że tutaj w trakcie tej gry postaram się wykorzystać swojego skilla z UHC swojego, a mianowicie skilla z tak zwanych clean-upów po prostu i postaram się po prostu typów clean-upować. Jak widać tutaj chyba jest skrzynka jakaś. Zjem sobie koksa. Kurde, ale typ mnie jeszcze fokusuje zamiast kurde... O dobra, wziąłem sobie na pewno lepszą rzecz. Okej. Coś sobie wziąłem, coś... <gasps> Dobra, mam zarąbisty miecz. Sztos. Uciekamy stąd. Dobra, jeszcze sobie ogarniamy trochę jabłek na przyszłość. Coś się we mnie wbił. Jezu, ja tak reaguję w ogóle na to śmiesznie. No ale dobra, skasujemy śmiecia. Nie wiem, o co ci chodzi, gościu. On próbuje się jakoś podlewać. On odknokowywuje mnie. Jest szansa, że on poliże, bo on ciągle je refile. Jak widać ma 5. Zjadł tego totema użył. I zjadł koksa w końcu. Dobra, zjadł w końcu koksa. Macie tu głowę smoka. Czekajcie, czy to jest sojusz? Tak, to jest sojusz. Nice. Teraz już mam tą 4 dwójkę diaksową, więc trochę HP mu w końcu zabieram. <gasps> Polizał. Polizał dwa koksy. Dobra, co za debil. Co za debil, co za debil. Dobra, nice. Jakiego miał seta? Szybko jakieś rzeczy. W sumie podkładam te totemy, bo i tak ich nie użyję. I na pewno sobie wezmę to złoto. Okej, tyle. Tyle, a w ogóle ktoś się jeszcze we mnie wbił przy okazji.
Zjem sobie refilka na spokojnie taktycznego. I sobie go zestrefuję. Nie wiem, czy to się powinno właśnie cztery klikować na tej wersji. No ale dobra, spróbujemy. Dobra, zjem sobie koksa. Ten typ też mnie nieźle targetuje, więc sobie go odknokuję na spokojnie. Jeszcze raz sobie go odknokuję, zjem sobie refila. Teraz ja go będę knokować w tą stronę. No i teraz masz dojazd, gościu. Z mojej sharpness czwórki będę go bić. Będę go ciągle knokować. Padło mu coś. No i padł. Pięknie zebraliśmy loot. Okej. Trzymamy sobie totem w razie czego. No niech mnie zabije ten typ. Użyłam sobie totemu. Szczerze, o kurwa. Dobra, prawie polizałem. Szczerze, nie wiedziałem, jak to spada HP. Nie wiedziałem dokładnie, w ogóle teraz beka była, bo nie wiedziałem totalnie, ile ten totem daje generalnie, więc to też śmieszna sprawa. Czuję, jest szansa na wina, ale czy ja to dobrze wykorzystam? Muszę na pewno sclean-upować typów przede wszystkim. Dobra, mam kolejnego koksiura. Strefować go tutaj. A i deathmatch jest! O, do tego nie wiedziałem. Aż się przestraszyłem, że mnie jeszcze wywaliło z gry czy coś w tym, na tej zasadzie. Dobra, ostatnia szansa. Dobra, nice. Protect 4-3, 4-3, 4-3. No i nie 4-3, ale z mendingiem, więc to chyba nie wiem, co to znaczy ten mending. Możecie mi pisać w komentarzach, ale jest zacnie. Dobra, bijemy tego Czubiego na pewno. Zjadł koksa, okej. Okej, bijemy go oczywiście. Fokus Czubi, ponieważ on nas fokusował. A. Patrzcie, co się dzieje, masno. Masna gra, to mi się podoba. Dobra, uruchomił się kolejny jakiś etap gry, a ja tutaj już kurwa się wypierdalam. Muszę jeść koksa chyba. A nie, nie mogę w ogóle jeszcze jeść koksa, ty. Niedobrze. Ciernie w ogóle, co to jest za dźwięk w ogóle jakiś, jak z Verteza normalnie. Ajajaj, Maciek! Typek klinuje. No mądrze gra, mądrze gra. Dobra, biję teraz tego, zobaczymy. Dostałem jakąś klatę, dostałem klatę. Dostałem też buty, dobra, buty dostałem, nie jest źle. Dobra, mam buty, możemy się bić, gościu. Okej. Zestrefowaliśmy go, zaraz użyję pewnie... Nie, używa na razie refilów tylko.
Też ma ciernie w swoim secie, więc mu szybko padnie klata. I zjadł nocza, zjadł nocza, czyli teraz czekamy sobie. On oczywiście nie ma wędki, a ja mam, więc będę mógł sobie grać jak ciota. Czyli po prostu sobie uciekać, jak widać. Dzięki temu, że ja na początku gry znalazłem tą wędkę, dzięki temu mam właśnie przewagę. No, że po prostu mogę sobie tych typów odknokowywać. Ja sobie oczywiście cisnę tutaj na refilkach. Poczekam sobie, aż mu koks padnie. Okej, padł mu koks. I teraz możemy lecieć w niego. Ale lagi jakieś czasem mam właśnie w tym 1.15. Dobra, pociśniemy sobie go. Typ nie może mnie dotknąć w ogóle praktycznie. O, też teraz dużo HP mu zadaję. Z tego, że nie ma butów i uwaga! Użył totemu, użył totemu, dobra, użył totemu. I zaraz spodnie panom w sumie sobie zamienię. Okej, możemy grać dalej, możemy grać dalej. Sobie dam hełmik tutaj. Miecz wywalił! Ale dobra, nie podniosłem go. Chociaż i tak byłbym fair play, ponieważ, proszę państwa, właśnie wygraliśmy pierwszą rundę w życiu. Niestety tylko z 3 killami, drugie miejsce 3 kille. Ja miałem oczywiście jeszcze koksa, miałem, bo ty napisał I had no healing, czyli nie miał po prostu nic do healowania się. A ja miałem jeszcze chyba z 10 refilków, czy ileś tam, miałem na pewno notcha jednego, no i miałem 6 oczywiście totemów, które na szczęście udało nam się dzięki typom zgarnąć z tymi białymi kwiatkami, chociaż i tak bym je raczej spróbował, no ale mimo wszystko fajnie wyszło. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobał taki bardziej luźny odcinek, ponieważ no nie było tutaj dużo montażu. Po prostu napiszcie w komentarzu, jeżeli taki filmik właśnie z takim luźnym komentarzem, taka luźna gierka, na przykład Randomize UHC, wam się po prostu podoba i chcielibyście takich więcej właśnie, nie tylko z takiego na przykład trybu ciekawego, no to po prostu napiszcie mi to w komentarzu, bo jestem właśnie ciekaw, czy również bylibyście chętni na obejrzenie sobie właśnie takich luźniejszych odcinków, nie tylko jakieś, wiecie, od razu koks montaże, jakieś PvP, edity, efekty i tak dalej. No więc piszcie komentarze, a na 2000 lajków pod tym filmem obiecuję, że jeżeli nie będę miał z czego odpalić po prostu streama, to według waszej prośby, ponieważ ogólnie w ogóle ten odcinek jest na waszą prośbę, bo trochę osób mi o tym pisało, Randomize UHC, to po prostu na 2000 lajków pod tym filmem odpalę streama z Randomize UHC. Myślę, że to byłoby naprawdę bardzo ciekawe zagrać właśnie tak na streamie, więc po prostu możecie zostawić właśnie łapkę w górę i 2000 lajków odpalam streama. A ja się z wami żegnam. Good night and... O kurde, ale zaskrzypił monitor. Peace out.